Siema, siema widzowie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Yeti. W dniu dzisiejszym będziemy bawić się z krowami i świniami na farmie. Więc słuchajcie, widzowie, w ogóle zostawiajcie łapy w górę i subskrypcję, bo na 100 tysięcy zbliża się nuta.
Yeti!
A co? Co? Gdzie ty jesteś?
Tu jestem! Patryk ci rozwala jaskinię!
Co?
<laughs>
Dobra, nie żartuj sobie, przecież Patryk był uwięziony.
Ale ona zaraz się jaskinię rozwala.
Ale co w tym śmiesznego, jeśli by mi rozwalał, a pewnie nie rozwala i nie wkręcasz.
No <laughs> bo ci rozwala chatę, Yeti.
No super, dobra, gdzie jest kamera? No, kto nagrywa? Palion? Palion nagrywa jakiś prank?
Nie, poważnie ci <laughs> mówię, mnie to bawi trochę.
No ale co w tym jest śmiesznego?
No bo ci chatę rozwala. <laughs>
No na pewno mi rozwala chatę, weź przestań, nawet tak nie mów.
No tak. No zobacz, widzisz?
Ej! Ojej, oj, no nie pokazuj mu się!
Ha, ha!
Nie pokazuj mu się, ja nie chcę z nim mieć do czynienia. Jezus Maria, aj, on wygląda mega strasznie.
Dobrze.
Czemu on wygląda jak palion? Maczałeś w tym palce, Bobot, przyznaj.
No nie wiem, bo tak... Ja maczę to już prędzej palion by maczył palce, skoro z jego głowa.
Dlaczego on mi rozwala chatę? Co ja mu zrobiłem? On każdemu rozwala, czy tylko mi?
<laughs> Nie wiem, na razie u ciebie przyszedł mi alarm, że tobie rozwala.
A dlaczego? I dlaczego on nie jest w więzieniu?
Teraz jest tutaj ładniej.
No mega.
Nie wiem, może przez to, nie wiem.
No zobacz, jak to wygląda, przecież to jest jakieś tragiczne.
Nie wiem.
Aha, jeszcze żył... Ja nie mogę, nie no to jest tragedia, no. Weź mu coś powiedz, proszę cię.
Nie ma szans, nic mu nie powiem.
Podtopnik powinien być różowy, a nie
Przecież to twój kolega!
Sam powinien swoje sprawy załatwiać.
zielony.
To niezłe moje sprawy, to twój przyjaciel i to ty powinieneś go ogarnąć, a nie ja. Zobacz, on mi rozwala całą chatę!
Mój przyjaciel zniknął.
Czemu on śpi w moim łóżku?
Ty, leży w tym łóżku.
I jeszcze to podpalił, no nie mogę, no co on robi?
Ojej. Ojej,
Ale
Ja nie mogę.
jaka szkoda.
wygoda.
<laughs> Idź se sam z nim pogadaj może, cwaniaku, ja ci cykam.
On śpi na moim łóżku, Bobot! No powiedz mu coś.
Ty, ale wiesz, że ci tak śmierdzi, proszę będziesz musiał przebrać.
No pff, ja nie mogę. Ty to będziesz robił. Ej, co on?
A jeszcze się tam chyba pierdzi.
No co za typ, nie wierzę.
<laughs>
Nie, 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 Bobot, idź z nim pogadać, szybko.
Nie idę.
Ej, no nie, no ja się boję z nim gadać, czekaj, podejdę trochę bliżej. Albo nie, dobra, nie, ja się boję po prostu. Serio, bo on wygląda strasznie, ma głos straszny. Lecimy, słuchaj, polećmy może do Palionki, ona w ogóle chyba go nie widziała jeszcze. I zapytamy się jej, co możemy zrobić. O, ona z nim pogada, bo ona jest bardziej męska niż ty na pewno.
Palionka.
Na pewno nie jest bardziej męska ode mnie, ale na pewno niż ty, bo ja się nie boję, ale chciałem...
Ja? No chyba... <laughs> Ale ty się cykałeś, gościu.
Nie, ja się nie boję, tylko chciałem zobaczyć, czy ty dasz radę, i tyle, no, ja się w ogóle nie boję.
Ała.
Jak ty tu wleciałeś? O, palionka.
Yeti, co tam u ciebie?
O, hej, palionka.
Hejka.
A co ty taka miła dzisiaj jesteś?
No bo co, bo ty dla mnie jesteś taki miły.
Dobra, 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 powiem szczerze, potrzebuję twojej pomocy, palionka!
Oho, romanse, to ja się usuwam.
Potrzebuję twojej pomocy.
Co się stało, Yeti? Czemu ty jesteś taki smutny?
Bo mi Patryk niszczy chatę. W ogóle widziałaś, jak on wygląda? On się zmienił przez Bobota. Bobot go zamienił.
Niemożliwe! Nie wierzę w to.
I Bobot to...
Nie zamieniałem go, sam się zamienił.
Dobra, Bobot, w ogóle Bobot to jest taki leś, słuchaj, palionka, że on boi się tego Patryka, nie?
To ty do dziewczyny przyszedłeś i płaczesz, że się go boisz.
Nie, ja się nie boję, tylko...
No to w sumie...
No to czemu z nim nie pogadałeś, tylko tu przyleciałeś?
Bo chciałem, żebyś ty to zrobił, po prostu sprawdzałem twoją męskość i widzę, że nie.
<laughs> No bo jesteś cienki bolek. <laughs>
Nie, ja się nie boję. Palionka, słuchaj, będziesz musiała z nim pogadać. <laughs>
Dlaczego ja?
Ale baba z ciebie, Yeti.
No bo słuchaj, bo jesteś kobietą, a może i wyglądasz mniej więcej jak on teraz. W ogóle ty wiesz, jak on wygląda?
Nie.
No, podobny do ciebie.
No to lepiej, żebyś tak szczerze nie wiedziała, jak on wygląda, bo powiem ci...
Co?
Co? No on jest podobny...
Co on taki straszny jest?
No on wygląda jak palion. Prawie jak palion w sumie.
Jak to jest palion? Przecież palion może być tylko jeden i schodź mi z tronu.
Ła!
Nie, bo palion znika i się
Ła!
No.
pojawia nowy Patriopalion.
No, Patropalion.
Jak to?
No naprawdę i to jest mega dziwne i
Niemożliwe.
No.
mi się wydaje, palionka, że musimy coś z tym zrobić, ale może ty wiesz jak... On jest w ogóle mega straszny. Cześć, że on ostatnio zamknął Bobota?
Co?
No.
Jak to zamknął Bobota?
No, zamknął Bobota. <laughs> No normalnie. Serio, zamknął Bobota. W takim sensie...
Co on zrobił?
No normalnie go ten...
Skuł mnie, gleba i wiesz.
Kogo, no. No.
<laughs>
Więc musisz palionka coś z tym zrobić.
Ale co ja mam zrobić? Przecież ja jestem bezsilna.
Dobra, na początku zaczniemy od tego, że chwilę z nim pogadasz, zobaczymy, czy w ogóle będzie chciał z tobą rozmawiać. Wydaje mi się, że rozmawiać będzie chciał, ale raczej nie będzie się ciebie słuchał, żeby nie niszczył mi chaty.
No.
A jeżeli on się ciebie nie posłucha, to do gry wkracza Bobot.
Jak to Bobot?
Czemu ja?
Ale Bobot...
No bo...
Ty może... Ale to jest twoja jaskinia, Yeti!
A to twój przyjaciel najlepszy.
Ale to mój dom czy twój?
No mój, ale to twój przyjaciel, a za przyjaciela, a to ty go tu przyniosłeś, ty go tutaj mieszka w twojej wiosce, więc to ty musisz się nim zająć.
Jak mój przyjaciel? To nie jest mój przyjaciel.
Ale na początku zobaczymy, co palionka.
No dobra, dobra, nie kłóćcie się już. Wystarczy, wystarczy, nie kłóćcie się.
To co, palionka, pogadasz z nim?
No jasne, że tak.
No i super, chodź, ale pierw, zanim z nim pogadasz, pierw zobaczysz w ogóle go, bo nie wiem, czy będziesz w stanie w ogóle to robić, nie? Chodźcie.
Jak to? Ja nie jestem w stanie.
No zobacz. No ty chyba nie wiesz, jak on wygląda. Chodź, polećmy na twój łeb, palionka.
Zobaczmy.
<laughs> Ej, ta żaba Dave'a tak śmiesznie wygląda.
<laughs>
Jest.
No, faktycznie.
Ła! Dostałem. Dobra, palionka, no zobacz, patrz, tam jest właśnie ten Patryk.
No nie, faktycznie widzę.
Ała! Dobra, czekaj, co mówisz?
Widzę, widzę.
No chodź, chodź, chodź tu. Patrz, patrz, tutaj jeszcze można podejść i zobacz, zobacz, jak on wygląda. On śpi w moim łóżku.
Ale ja się boję. A nie, jaki on jest straszny.
No, nie, on nie jest straszny.
Dlaczego on tak strasznie wygląda?
Bobot!
No, on jest przerażający.
No to idź z nim pogadaj.
Idzie ty, idzie ty.
Ja nie idę nigdzie, co ty, chyba pogięło cię.
Dlaczego ja mam iść?
Dobra, idę, jestem męski, patrzcie na to. Dobra, jednak zwracam, nie idę, nie dam rady.
No, on jest trochę ten.
Ty idź, palionka, pogadaj z nim.
Ale ja nie chcę.
Pogadaj z nim, palionka, na pewno dasz radę. Życzę ci powodzenia, trzymaj strzałę na odwagę.
Nie chcę z nim rozmawiać. Dobra, daj mi strzałę. Okej.
I z nim pogadaj. Dobra, bo podchodź tu szybko.
No. No.
Jak coś, to ją asekuruj.
Na pewno?
A jasne.
Ja będę to nagrywał. <laughs> Tak, pogadaj z
Nie na pewno, na
<laughs>
nim, serio.
pewno mam tam iść. Nie, ja się boję, ja się boję, ja nie idę tam.
Tak, no nic ci się nie stanie, serio, zaufaj mi. Idź z nim pogadaj.
Palionka tam...
O, tak.
Palionka!
Nie, nie, on nie widzi.
Czy to ty?
Nie, nie ma mnie.
O, Palionka, nie chowaj się tutaj.
Patrz, patrz, patrz.
No nie, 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 nie.
Dajcie popcorn.
A!
Palionko, dlaczego chowasz się?
Co ty chcesz? Co ty ode mnie chcesz?
Nie bój się mnie, ja jestem dobry.
Tak, dobry, dobry. Na pewno, ja, tak.
Palionka, dlaczego ty się mnie boisz? Chodź, ja mam dla nas... Przygotowałem dla ciebie niespodziankę.
No bo ty masz takie oczy i takie, ja nie
Nie idź tam.
Nie, ale ja jestem normalny, tylko to są takie rany po obrażeniach, bo mnie troszkę pobili.
wiem,
Yeti mnie pobił i tak wyglądam.
Co? Co on mówi? Nawet go nie dotknąłem.
jakich obrażeniach.
Ale... Bo...
On to on cię bił?
Tak...
Z chudymi łapkami tylko umiesz pobić.
Bo Yeti jest niedobry, on mnie ciągle bije i tak po prostu wyglądam.
Naprawdę?
Co on mówi?
Nie.
Naprawdę.
Nie. Wiesz, co mi Yeti powiedział?
Ale ten...
On tutaj jest i z Bobotem tam śledzi
Co?
O.
ciebie.
Co ty mówisz? Gdzie
Co?
No, tam są.
jest Yeti? Gdzie jest ten frajer?
Nie!
Uciekaj, Yeti.
Tam?
Szybko do mojej tajnej bazy!
Nie, ja tam idę, ja tam idę, ja tam idę, gdzie?
No idź, idź, idź. Szybko, ej!
Idę, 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 idę. Ej, nie ma ich.
To było jakieś przejście.
Nie.
Ja nie mogę.
Co?
Widziałeś to, Patryk? To było jakieś przejście, ale...
Ja nie mogę.
Nie wiem, nie widziałem, ale...
Ona nas sprzedała.
O kurde.
Myślisz, że tam trzeba wejść?
60 z palionki.
Patryku, posłuchaj mnie, oni są tak źli dla ciebie, ja bym uważała na nich. Oni są bardzo niemili.
Wiem. Zrobiłem dla ciebie coś.
Ten Yeti. O, co dla mnie zrobiłeś?
Chodź, ci pokażę.
Pokaż, pokaż, no.
Tutaj masz taki pokoik, jakbyś chciała sobie drzemkę zrobić.
Ale było blisko.
Wow, ale ładnie.
Jest tu ładnie.
To jeszcze w
Jak pokój? Przecież to mój pokój!
Od teraz to nie jest już dom Yetiego, tylko to jest
domku Yetiego?
Ej.
twój pokój od
Patryk kradnie palionce
Nie no, powiedz mu coś. Idź z nim
Patryka.
Yeti dom.
pogadaj.
O, dziękuję ci, taki różowy. Mój ulubiony, no podoba mi
Ja cię asekuruję jak coś.
No.
się to.
Tutaj...
Patryku! Jesteś aresztowany!
O.
Bobot.
Zdrajcy jedni.
Bobot, jak ty się do mnie odzywasz?
Jak my tak możemy Yeti?
Ła! No co, o co ci chodzi?
Tak powinienem.
No bijesz Patryka!
Nie biję, no przecież nie zrobiłbym mu nic!
Włamałeś się na chatę Yetiego.
Nie włamałem się, tylko to jest moja chata i on ma nic do gadania.
Znęcasz się nad nim!
To jest chata Yetiego, włamałeś się, jesteś aresztowany.
Oddaj moją chatę, no właśnie. No, oddaj moją chatę.
Ta chata została przejęta.
Przez kogo? Przez ciebie?
Przeze mnie, przez potężnego Patryka.
Czemu ty mówisz, że tu palionka mieszka?
Bo palionka ma tutaj pokoik.
Co ty tu zrobiłeś?
Pokoik palionki.
Ale se kanapę walną. <laughs> Nie, Patryku, tak być nie może. Ała.
Przecież to jest beznadziejny kolor!
Może...
Palionka, powiedz, że ci się nie podoba.
Słuchaj, może
Mi się podoba.
i będzie, i tak zostanie i mnie to nie obchodzi. Walcie się, to jest pokój palionki od teraz, Yeti, a ty możesz iść do siebie.
Ale...
A czemu na nim siedziałeś?
To on na mnie się położył.
<laughs>
Hehe, przygniotłem cię.
Ty jesteś dziwny, dobra.
Widzisz, Yeti, co ty zrobiłeś Patrykowi?
Palionka, palionka, o nie, palionka, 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 nie możesz ufać Patrykowi. On tobą manipuluje, żebyś była po jego stronie. A zobacz, jak on wygląda, on zaraz będzie wyglądał jeszcze gorzej, jestem tego
Nieprawda.
Prawda.
pewien. Prawda, nawet powiedział to Bobot.
Nie, to wszystko przez to? To wszystko przez to, że tego Yeti biłeś i on teraz tak wygląda.
Nie biłem! Bobot, zeskanuj palionkę, czyli ona jest dalej zła.
No i co?
No, zeskanuj mnie. No i co?
Skanuję. 8% złego.
A, 8% masz to!
Ha! Wiedziałem, że dalej jest w ciebie diablica palionka. Miałem rację, muszę powiedzieć to Bzykowi. Tylko go teraz nie ma.
Ty jesteś diablica.
Ała! Nie, wiedziałem, że jesteś zła, naprawdę, ja to po prostu podejrzewałem od początku.
Jesteś diablica, chodź.
Bobot jeszcze mi to potwierdził, co? A może ty współpracujesz z tym złym Patrykiem?
Nie. A ty go bijesz, ty jesteś gorszy w ogóle, więc wiesz co?
Kiedy ja go uderzyłem?
Bije mnie cały czas, mnie bije, ja nie
Co?
No widzisz, ty
wiem.
Jakie techniki manipulacji tutaj są?
myślisz,
To jest
nie oszukasz
Okłamie cię palionka.
niewiarygodne.
To Patryk wszystkich bije.
nie oszukasz mnie nic.
No właśnie, palionka.
Ja się zawiodłam na Yeti, na ciebie, Bobocie. Patryk jest smutny,
Co?
No mówiłem, oni są niedobrzy.
wyrażony.
Szybko na chatę.
Palionka, chodźmy stąd, bo z nimi się nie da rozmawiać.
Co?
Tak, tak zrobimy. Idziemy stąd, już.
Ta, jeszcze razem pójdziecie, a co na to palion?
Idziemy stąd.
Nie wiem, nie obchodzi mnie to.
Ej, Bobot!
Powiem mu, że bijesz Patryka.
Ale masz HP przynajmniej.
Bobot, oni polecieli do palionki zamku! Ej, no chodź, ej,
Oj, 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 będą problemy.
chodź tam polecimy, bo zobaczymy, co oni tam będą, o czym oni tam gadają i zaraz stąd spadamy. Ej, palionka, patrz, co napisała palionka!
A ja mówię ci, Yeti, że to jest.
Ej, dlaczego ona jest po jego stronie? Ej, dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Patrz, są tam na dole.
Jestem! Ała.
Patrz, są na dole, są na dole. Bijecie Patryka bez powodu. Przecież stary, ja go nie uderzyłem ani razu. Ja go widzę drugi raz w życiu. Pierwszy raz właśnie wtedy ten.
Właśnie mówiłem, że go nikt nie bije, bo on jest zbity psychicznie.
No tak, ale dlaczego oni razem polecieli pod szczytem, żeby nas nie zobaczyli, tylko zaraz stąd spadamy, nie? Ja tutaj już nie mogę wysiedzieć po prostu. Co oni w ogóle mówią? Serio. Czy oni tęczą i budują coś.
Wow, to ładne. Dla lalki wybuduję.
Palionka, to jest dla ciebie tron, a dla mnie będzie obok.
Palion się tak wkurzy.
Nie, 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 wiesz co, Patryku, ja wolę ten tron. On nie jest różowy, ale jest ładny, ale doceniam, doceniam to bardzo.
No dobra, to ja będę miał obok dwa.
Może być, może być. Ty jesteś duży, Patryk, to tobie się przydadzą dwa trony, nie?
Palion się tak wkurzy, Bobo.
No jaha.
To jest masakra.
No ja wiem.
No wiem, że tak, dobra, nie, trzeba pogadać o tym z Palionem. Chodź, wracamy na Palionowo szybko.
Ej, kto tam jest? Ja nie nagrywam? O, to jest...
Kto był tam? Ten flak Yeti! Bobos!
Ja nie mogę, było tak blisko, widzowie, Boże, dobra, szybko, Bobo, do fontanny, szybko, szybko, chodź do domu Paliona, chodź do domu Paliona.
Chodź tu! Łapiemy ich. Gdzie oni są?
Chodź, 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 chowaj się, chowaj się.
Gdzie jest ten flak? Gdzie jest ten flak?
Ja nie mogę.
Na pewno się tu ukryłeś, durny Yeti.
Nie, on tu jest.
Słyszałem to. Słyszałem to.
Bobo, gdzie ty jesteś?
Palionka! Oni tu są!
Dobra. Niszczę szybę, niszczę szybę, dawaj do ciebie na chatę. Tak, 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 dawaj do ciebie na chatę, szybko. Ja uciekam. Ja nie mogę, dobra, szybko dawaj do ciebie na chatę, na tą górę. Szybko ten. O, jesteś. Ej, ja nie mogę, oni zaczęli razem współpracować, ja już mówiłem, że oni się dogadają, Bobo.
No to wszystko szybko tłumaczy.
No, ej, musimy...
O, miał przeważnie itemy.
No, mi się wydaje, że to może być właśnie przez palionkę i musimy pogadać o tym z Palionem, teraz go nie ma, ale na pewno będzie potem. No nie wiem, widzowie, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. To by było na tyle w tym odcinku, zostawcie łapę w górę, trzymajcie się, cześć!